Siemaneczko, witam Was w kolejnym materiale. Na samym początku chciałbym bardzo podziękować za 5000 subskrypcji, które przebiliśmy, ponieważ jeszcze tak oficjalnie myślę, że tego nie robiłem. Chciałem to zrobić w materiale specjalnym, o którym oczywiście pamiętam, który będzie dotyczył tego okresu, co byłem w Akademii Lecha Poznań. Opowiedzieć Wam kilka ciekawych rzeczy, jednak to też nie jest takie proste z tego względu, że staram się to jakoś poukładać, żeby mniej więcej. Móc wam dosyć dobrze to, to opowiedzieć, w dobry sposób przedstawić, mam też pewną wizję tego, więc no myślę, że grudzień to będzie właśnie ten miesiąc, w którym to się na spokojnie pojawi i też pewnie każdy będzie miał już taki większy luz po sezonie, żeby sobie. To obejrzeć. A dzisiaj w tym materiale chciałbym podsumować w dosyć krótki sposób, bo też nie ma co jakoś y, rozpisywać tego sezonu, ale tak pokrótce sobie przedstawić sezon, pokazać też go w liczbach, y, jak on wyglądał. Bo mogę powiedzieć tak teraz, że, że to taki chyba pierwszy sezon z takimi liczbami w seniorskiej piłce. Yy, I tak, no, przejdźmy do samego z samego początku. Później Wam pokażę materiały, że tak powiem, wideo. Teraz bardziej skupimy się o tym, żeby tak właśnie pokrótce sobie to przedstawić. Więc początek sezonu był taki, że jak wiecie, w, no już w sumie wiecie, w Kleczewie doszło tam do troszeczkę dziwnej sytuacji, w której cały czas się przygotowywałem z zespołem, normalnie pod ligę i tak naprawdę... Tam bodajże, ile to było 2 czy 3 dni przed y, rozpoczęciem ligi? Chyba jakoś tak. Poczekaj. I 2 czy 3 dni przed startem ligi y, podziękowano mi, jak zapytacie: Przecież miałeś kontrakt czy coś? Y, no to w niższych ligach raczej kontraktów nie ma są umowy amatora i jest to w dosyć y, no, taki specyficzny sposób y, prowadzone wszystko, że y, zdarzają się właśnie takie sytuacje y, i to też myślę, że świadczy po prostu o, o zarządzie tamtego klubu, co zrobił. No, i wróciłem tutaj do Gniezna. Zaczęły się pewne rozmowy. Byłem jeszcze w jednym czwartoligowym zespole na testach, jednak okazało się, że tu nie będzie problemu z moim przyjściem. Pierwsze dwa mecze niestety mi ominęły, ponieważ czwarta liga wystartowała szybciej, więc dwa pierwsze mecze mnie omijały i później już zaczęło się granie. Początek ogólnie grania był też taki, że. Była ta praca u taty, ponieważ jeszcze trwał sezon i wiadomo, reszta też pracuje i gra, więc to też nie jest takie wytłumaczenie z mojej strony, ale po części też to była dosyć mocno fizyczna praca. Wracałem o bardzo nieregularnych godzinach do domu. Zdarzało się, że ja wracałem do domu, a już na dworze było jasno. I to nie ukrywam, musiało też wpływać na moją formę i dyspozycję wojskową, bo nie miałem na pewno tyle sił, co w dalszej, w dalszej części sezonu. I to później już się objawiało tym, że było mniej pracy, ale już zaczęły się jakieś liczby wbijać i już też zdecydowanie lepiej na tym boisku się czułem. Przyszły pierwsze asysty, przyszły pierwsze bramki. I cały sezon tak naprawdę w dobrej formie się trzymałem. Jestem z siebie zadowolony. Końcówka, niestety, na meczu z wrześnią miałem ten upadek z przeciwnikiem, spadł mi na stopę. I tak jak tutaj teraz siedzę już po sezonie, tak mogę Wam powiedzieć, że niestety ostatnie dwa mecze. Również omijałem z tego względu, że nie byłem w stanie grać. Próbowałem wchodzić w te treningi przy na przykład czwartkowym treningu, przy nawet jeszcze piątkowym. No, robiłem co mogłem, ale nie szło tego obejść. Po prostu ból był taki, że nie mógłbym grać na 100%, na 80%. Myślę, że nawet w pewnym momencie na 30% bym nie mógł zagrać, więc nie chciałem, nie chciałem czegoś takiego robić. Więc, no, no, trudno, że, że te, te mecze ostatnio minęły, powiem Wam, że ciężkie dla mnie to jest to, jak ja mam jeden mecz ominąć, to naprawdę w głowie sobie to przemienić. U mnie na razie jest dosyć spory ciężar, ale jakoś, jakoś to przeminęło I na meczu we wągrowcu zakończyliśmy ligę niestety porażką 2 do 1 i plasujemy się na pozycji wicelidera więc jest to naprawdę dobry wynik. Jednak trzeba pamiętać, że jest cała druga runda. Do, do, grania, więc, też, też byłem napalony na to, żeby oczywiście grać, bo każdy chce grać i żeby zagrać te dwa ostatnie mecze. Jednak w głowie też miałem to, że nie ma co zbytnio też ryzykować z tym, a, a jest jeszcze cała druga runda i na nią trzeba się przygotować. I dodatkowo wam powiem teraz, jest teraz u mnie przerwa. Ale ja już jestem taki naładowany, nie, że nie mogę się doczekać po prostu tego, tej drugiej rundy. Z tego, z tego względu tak bardziej jeszcze jestem naładowany, że końcówki niestety nie grałem. I to pewnie jest taki motor również napędowy, ale swoje też trzeba odpocząć. Jeśli chodzi o statystyki, bo to pewnie Was będzie interesować, to 6 bramek na moim koncie 6 bramek, 5 asyst, z tego co dobrze naliczyłem niestety nie prowadzą statystyk asysty w no, tych niższych ligach, tak jak to jest na przykład czwarta, więc, więc no nie mamy niestety od kogoś tych statystyk, tylko ja sam sobie to przeliczyłem. W każdym razie 6 bramek, 5 asyst, więc jestem jak najbardziej zadowolony z tych liczb, ale tu jest takie jedno duże ale, że można było to zdecydowanie wyśrubować dużo wyżej. Bo, bo myślę, że nawet 12 bramek moglibyśmy na spokojnie tutaj zdobyć, że 6 było takich na pewno sytuacji, w których można było, sytuacji oczywiście też było więcej, ale te 6 jeszcze można by według mnie dołożyć. I powiem Wam, że ten sezon też naprawdę dla mnie dobry, że znowu złapałem mega dużą radość z grania w piłkę. Zdobywanie bramek, asystowanie, cieszynka po bramce, kurczę, no w tym roku naprawdę tak, to się poczuło, o co chodzi w tej Piłce, nie? Bo jak wiecie, trzecia liga była no, tym momentem, co bardzo dużo grałem, ale wszystkie mecze praktycznie przegrywaliśmy grając całą młodzieżą. A teraz zrobiła się naprawdę fajna paka. Mamy i młodych zawodników i mamy doświadczonych zawodników, od których można się uczyć. Ja też bardzo dobry kontakt mam z Tomkiem, który gra u nas na środku pomocy, miał też kilka występów w Ekstraklasie. I na pewno to też jest osoba, od której mogę się nauczyć bardzo dużo. I on też widzę, że bardzo dużo chce, czy to mi, czy też oczywiście innym zawodnikom, podpowiadać. Więc takie, takie osoby są bardzo cenne w naszej drużynie. I oczywiście nie tylko Tomek, bo, bo nie tylko on jest, ale mówię o takim właśnie najbardziej doświadczonym dziadzie tutaj u nas w drużynie. Ale dziadek, co ma budowę ciała, to naprawdę krata taka na brzuchu. Konkret, konkret wam powiem, tak, bo wiecie, dziad, jak się mówi dziad, to się myśli, że taki wiecie już ten, ale, ale nie, powiem wam, forma jest, jest konkret. Więc na pewno dużo pewności siebie przez ten sezon nabrałem, yy, zobaczyłem też yy, duże zmiany, jeśli chodzi o, o ten dynamit na boisku, treningi z trenerem Patrykiem również zaczęły przynosić korzyści, yy, wcześniej też pracowałem z trenerem Armando, od niego również bardzo dużo wyniosłem i to wszystko, tak jak łączę, tak to w miarę teraz zaczyna już pracować. W trzeciej lidze też oczywiście to bardzo dobrze wyglądało, ale teraz jakoś jeszcze jest taki bardziej, bardziej taki skok do przodu. Oczywiście jeśli chodzi o czwartą ligę, to też nie ma co ukrywać. Poziom jest niższy, ale, ale no to też nie jest tak, że od razu nie wiadomo jak niższy. Jest niższy, według mnie najbardziej co się różni to jest to że zawodnicy na pojedynczych pozycjach po prostu są tacy, którzy by mogli grać nawet w drugiej lidze, są tacy, co w trzeciej lidze my się też na spokojnie, dany zespół mógłby sobie radzić, ale mają na przykład na pozycjach zawodnika, który no jest taki typowo czwartoligowy albo może nawet jeszcze niżej, że są takie naprawdę, jak jest słaby punkt, to jest taki dosyć mocno słaby punkt, więc tak na pojedynczych pozycjach bardziej według mnie się to różni, a tak jeśli chodzi o grę, no to raczej, raczej nie ma takich wielkich różnic, bo bo raczej jest to taka głównie gra fizyczna. Atmosfera w naszej szatni to również jest jakiś kosmos i to też bardzo, bardzo wiele daje. No, bardzo dużo pozytywów, naprawdę. W tym sezonie bardzo dużo pozytywów. Trochę mogło się też to odbić na, na kanał, że mniej było tych materiałów i tak dalej, bo bardziej jakoś byłem skupiony na tym, co właśnie dzieje się głównie, głównie w tej piłce. Jakoś tak nie brało mnie zawsze do tej kamery, a, a właśnie oddawałem się tej radości, co co była w klubie. Te, te radości po bramkach, zresztą jak ja sobie oglądałem skróty czwartej ligi i na przykład widziałem jak niektóre zespoły cieszą się z bramek, a jak my się cieszymy, po części wiecie, to jest taka pierdoła, ale, ale naprawdę, mogę Wam dać taki jeden też przykład. Rezerwy Kalisza, może wiadomo, trafiłem akurat na taki mecz, ale no widzę jakieś ich tam spotkanie i dosyć mocno je wygrali, nie wiem czy z ponad piątkę, coś takiego. Rezerwy Kalisza, czyli drużyny, która pierwsze, pierwszy zespół jest w drugiej lidze, więc pewnie chłopacy mają tam duże ambicje. I, I oni zdobywając bramki, wam powiem, że no tak zdobywali, niektórzy mieli głowy w dół tak spuszczone i tak no gol, no, gol, no to w czwartej lidze zagrałem, strzeliłem bramkę. I ja na początku w tej czwartej lidze też coś takiego miałem, pierwsze może dwie, trzy bramki tak jakoś Taki byłem, wiecie, no bramka, no, i tak sobie wracam, nie? A potem to już tak, kurde, faktycznie był taki wystrzał radości, albo ktoś inny strzelał bramkę, wszyscy się zbiegaliśmy, wszyscy coś tam krzyczeliśmy i to było takie... Chyba z tym was zostawię na sam koniec. Wrzucę wam tutaj materiały z bramkami, z asystami, jak jakieś udało mi się znaleźć, bo też bramka, z tego co wiem, jedna nie została nagrana przez to, że operator się spóźnił a tak z asystami to też nie wiem czy wszystko uda się znaleźć ale, ale wrzucę Wam te ciekawsze ciekawsze fragmenty i będę się z Wami żegnał w tym materiale więc życzę Wam miłego oglądania w tej końcóweczki, trzymajcie się You're this. never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're responsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time, no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions. They block in your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? You ain't never ever gonna break it. You can never beat them, and they're better than you face it. Thinking that they are giving them, you're not thinking straight kid. No, they don't give a damn. You got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Them. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to hit Never gonna. There's no way that you make it And yeah, maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?